Droga, że się tak wyrażę, młodzieży. Ostatnimi czasy przyszło się nam zajmować przyrodą w postaci żywych żyjątek, a zapomnieliśmy o roślinach zielonych naturalnie. Otóż roślinek są i trzymają się dobrze. One się trzymają w wyniku tego, że żywią się dwutlenkiem z węgla, które to jest wydychany do atmosfery w postaci oddechu płucnego. Innymi słowy, tak zielono mamy, jak wydychamy. Weźmy na ten przykład takie drzewo, co ono jest osika. Złośliwi zadadzą natychmiast pytanie, kogo? My się zapytamy, co kogo? Oni z kolei, kogo osika? Na to my, co osika? A oni, że dana osika. To my na to, że dana osika nikogo nie osika, bo ona jest osika, a nie osika i że się trzęsie i od tego trzęsienia, jak sama nazwa wskazuje, nazywa się osika. Inny drzewostan nosi na ten przykład nazwę klon. Tu znowuż możemy myśleć, czyj to klon ten klon, a on jest niczyj, bo on jest państwowy, czyli nasz. Wszystko to stanowi twardy orzech do zgryzienia. Chociaż na przykład lipa jest miętka i służy do rzeźbienia ludowych świątków przydrożnych. Innym roślinem może być trawa. Trawa to jest ciekawy roślin, bo ona jak jest, to ona jest trawa, a jak jej już nie ma, to ona jest siano. A za przeproszeniem takim żłobie, to ona już jest karma, czyli pasza streszczana dla zwierzątek, które na końcu zżera Edzik spod siódemki, bo on jest mięsożerca i kanibalizm. Są nieprawdaż takie ludzie, które żywią się roślinnie, czyli na zielono, co im poprawia wzrok i mogą łatwiej obserwować UFO, które też jest zielone. Sam widziałem raz UFO w barze pod padniętym zającem, gdym konsumował nieprawdaż likier, tfu, zmięty. Po piątej szklaneczce ujrzałem zielonego faceta, podobnego jak dwie krople miętowe do Edzika zakąski, które mamrocząc pod nosem ufojcie, rozpadł był się pod stolik. W wyniku rozpadu nastąpił przewrót stolika i rozlanie cieczy z pobiciem szkła barowego. Mimo że delikwent powtarzał ciągle, cytuję, ufojcie. Oględziny miejsca zdarzenia wykazały, że nie jest to UFO, a zachłanny Edzik, tuż po konsumpcji w ciemno zawartości butelki, która mimo iż posiadała odcień zielony, to zamiast tfu, z mięty, zawierała resztę lakieru, który mnie się pozostał po odnowieniu błotników od roweru marki Ukraina. Jak z tego wynika, droga młodzieży, nie wszystko, co zielone, jest zdrowe i na odwrót, co sobie zapamiętajta raz na zawsze na pracę domową do domu. Dzwonek.